Część niesamowitej kolekcji motyli i owadów Andrzeja Trzeciaka można oglądać również w Dębicy, a dokładnie w Przychodni dla zwierząt Suvet na ulicy Wielopolskiej. Radny powiatowy, a zarazem leśnik i przyrodnik z chęcią dzieli się swoimi zbiorami.
W związku z tym, że często bywam ze swoim milusińskim, czyli z pieskiem u panów weterynarzy, u panów doktorów. I jakiś czas temu pojawiła się myśl, pomysł, żebym udostępnił tutaj swoje zbiory z motylami. Jak się okazuje, pomysł był trafiony. Z tego, co tutaj przekazują panowie, zainteresowanie, zainteresowanie odwiedzających przychodnie jest duże. I w związku z tym co jakiś czas wymieniam te gabloty tematycznie z przypadku raz to są motyle, raz są inne owady. I myślę, dopóki gospodarze nie stracą cierpliwości, to w ten sposób będziemy działać.
Chciałem podziękować panu Andrzejowi Trzeciakowi za dostarczanie nam gablot z owadami, które budzą dużą ciekawość, zwłaszcza wśród młodzieży. Mamy wycieczki z klas średnich i oraz u, u pszczelarzy. Pszczelarze nieraz zwalczając pasożyty, ci młodsi nie wiedzą, jak wygląda waroza, natomiast u nas mają przegląd wszelkich pasożytów, które bytują na pszczołach. Jeszcze raz dziękuję za współpracę, bo panu Andrzejowi, bo dzięki niemu dowiadujemy się o, tak jak wcześniej powiedział pan, o owadach, które występują na terenie Polski, na które nie zwracamy w ogóle uwagi.
Dzisiaj zostały przekazane motyle, motyle nocne, których w Polsce mamy ponad trzy tysiące dwieście gatunków. Ludzie, społeczeństwo chyba nie bardzo zdają sobie sprawę, jak dużo jest tych motyli nocnych, bo kiedy one stają się aktywne, to my idziemy spać. Poza tym ciekawy, ciekawy, ciekawa rzecz, bo tych motyli drastycznie nam ubywa. Ja ze swojego dzieciństwa pamiętam, kiedy zapaliło się lampę, tych motyli momentalnie nalatywało bardzo dużo. Teraz po tych trzydziestu latach, kiedy tymi owadami zajmuję się troszeczkę głębiej, tych motyli jest znacznie mniej. Dlatego troszeczkę, troszeczkę w celu zareklamowania motyli Dzisiaj konkretnie motyli nocnych. Poza tym druga gablotka, też taka ciekawostka, trzy gatunki motyli, motyli, które rozwój swój odbywają w drewnie. Taka nietypowa przypadłość, bo generalnie motyle kojarzymy z kwiatami, z roślinami zielonymi czy liśćmi. Tutaj motyle, które rozwijają się w drewnie, właśnie w ramach takiej ciekawostki.
Obecnie w Przychodni dla zwierząt Suvet na ulicy Wielopolskiej w Dębicy oprócz motyli można oglądać również pszczoły. W jednej z gablot zaprezentowano przekrój ulu. Nie tylko plastry, ale również pszczelą rodzinę, począwszy od matki królowej, przez robotników aż po trutnie i szkodniki, które wyrządzają szkody w ulu.